W sobotę na boisku lidera czwartej ligi Górnika Wesoła gościła drużyna Zagłębiaka Dąbrowa Górnicza. Po tym meczu piłkarze z Wesołej mieli sobie dopisać kolejne 3 punkty. Niestety rzeczywistość okazała się nieco inna. Ale po kolei. W pierwszej połowie spotkania przez pierwsze 20 minut na boisku dominowała drużyna gospodarzy. Niestety nie potrafiła tego wykorzystać. Dodajmy, że stan boiska na wiele zawodnikom obu drużyn nie pozwalał. Do końca pierwszej części mecz bardziej się wyrównał, ale bramek nie zobaczyliśmy i wynikiem 0-0 zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. W drugiej części meczu niespodziewanie w 65. minucie bramkę dla drużyny gości strzelił Grzegorz Derek. Dodajmy, do niedawna piłkarz Górnika Wesoła. Po tej bramce piłkarze z Wesołej rzucili się do odrabiania strat, grając przy okazji ostatnie 15 minut z przewagą dwóch piłkarzy. Po tym jak sędzia pokazał dwie czerwone kartki dla Czajkowskiego i Derka. Niestety zawodziła skuteczność i broniąca się drużyna Zagłębiaka Dąbrowa Górnicza zdołała dowieść ten wynik do końca. Po 90 minutach Górnik Wesoła przegrał z Zagłębiakiem Dąbrowa Górnicza 0-1.
Generalnie powiem tak, może troszeczkę zaskakująco, ale ja z tego spotkania jestem dużo bardziej zadowolony niż z meczów na przykład z Rędzinami czy z Kamienicą. Uważam, że graliśmy naprawdę dobrze. Jestem rozczarowany oczywiście wynikiem, ale na ten rezultat wpływało wiele czynników. Po pierwsze boisko, wiadomo, było takie same dla dwóch drużyn, nie ma co się tłumaczyć, ale nie sprzyjało naszej grze. Po drugie zawiodło wykończenie akcji, bo fajnie wszystko wyglądało do wysokości pola karnego, natomiast potem brakowało tej kropki nad i. Ale mówiliśmy już sobie w szatni po meczu, że na pewno tym meczem się nie będziemy załamywać, bo gdybyśmy go przegrali w jakimś fatalnym stanie, w jakimś fatalnym stylu, przepraszam, i nie potrafilibyśmy wymienić między sobą kilku podań, to byłbym na pewno rozczarowany. Natomiast no, ja uważam, że drużyna zagrała dobry mecz i że po prostu zabrakło dzisiaj szczęścia. W meczach ze Slavią, ze Skrą i z innymi drużynami to szczęście do nas się uśmiechało. Dzisiaj los się odwrócił i taka jest piłka. Na pewno nie będziemy z tego powodu płakać. Mam nadzieję, że ta porażka jeszcze sprawi, że będziemy jeszcze silniejsi. Jestem zbudowany tym, co w szatni zobaczyłem po tej porażce. Także na pewno pełni wiary i optymizmu pojedziemy w sobotę do Ciochowic po kolejne 3 punkty.
Beata Matyjaszczyk, Jan Zięba, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.